Nazywam się Małgorzata Sobstyl i prowadzę swoją autorską szkołę szycia. Codziennie robiąc zakupy, używam opakowań wielorazowego użytku, które szyję sobie sama. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zamienić zwykłe płatki kosmetyczne bawełniane na płatki kosmetyczne wielorazowego użytku. Przy produkcji tego typu płatków jest dodawana bardzo duża ilość chemii, aby je wybielić. Dodatkowo, używając płatki kosmetyczne wielorazowego użytku, zaoszczędzicie pieniądze. Uszycie ich zajmie nam tylko chwilę. Wszystko Wam pokażę, krok po kroku. Aby uszyć płatki wielorazowego użytku, będziesz potrzebować maszynę do szycia. Wystarczy, że maszyna będzie miała jeden ścieg. U mnie jest on oznaczony literą C. Jest to ścieg typu zygzak. Długość ściegu ustaw na 2 lub 2,5 mm. Do uszycia płatka kosmetycznego potrzebujesz kawałek tkaniny typu frotę lub stary t-shirt o szerokości i długości 7 cm. Pokażę Wam, z jakich tkanin ja uszyłam płatki. Z tkaniny frotę, z t-shirta. Tutaj jest jedna strona z tkaniny frotę, a druga z t-shirta. Do uszycia płatka oprócz maszyny będziesz potrzebować jedną szpilkę oraz nożyczki. Wystarczy, że przypniesz płatek do tkaniny i wytniesz dokładnie dookoła według kształtu płatka. Sam płatek jest dosyć elastyczny, szczególnie kiedy szyjemy go z tkaniny frotę, dlatego do bębenka daję nić elastyczną. Teraz będę obszywała płatek właśnie tym ściegiem typu zygzak dookoła. Zbliżam się do miejsca, w którym rozpoczęłam szycie i tutaj zamocuję szew. Płatek jest już gotowy. Teraz obetnę go dookoła, aby pozbyć się kłaczków. Teraz będę szyła podwójny płatek kosmetyczny. Będzie on grubszy i bardziej miły. Najpierw zwiększyłam ścieg na 3 mm. Teraz będę szyła dokładnie tak samo, jak szyłam wcześniej. Wbijam szpilkę i obszywam płatek dookoła. Pamiętajcie, aby szyć przy samym brzegu.
Pomału zbliżam się do miejsca, w którym rozpoczęłam szycie i tutaj zamocuję, przeszywając do tyłu. Dwustronny płatek kosmetyczny jest już gotowy. Teraz pozostało mi go oczyścić z kłaczków. Tak wyglądają płatki uszyte przeze mnie. Pojedynczy i podwójny. Tego typu płatki możesz przechowywać w woreczku uszytym z firanki, organzy, lnu lub bawełny. Pokazywałam na wcześniejszym filmie, jak uszyć tego typu woreczek.